Siemano, z tej strony Ziemniak, a to jest pierwszy, nie wiem, czy to nazwę gameplay, czy co to jest, z Stunt GP. Tak bardzo starej gry, lecz jak byłem młodszy, to grałem w nią, nie u siebie. Wtedy nie miałem komputera. Ej, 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 ej. O, nice. Dobrze. Tak, to są wyścigi, jak można zauważyć. O lol, co ja zrobiłem? Włączyłem nitro. Ale jest ten drugi. Teraz będę trzeci, bo spadło mnie strasznie. Nie pamiętam, jak się robiło ślizgi, triki jakieś. Ta. Wow. Dziwne, żeby mi taka gra ścinała, ale okej. O, fuck, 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 fuck. Tak, w prawym górnym rogu mamy time, czyli czas. Rec, czyli co to jest? Rekord. I okrążenie. 3 z 5. Czyli już 3. I ktoś mnie tu zaraz wyprzedzi, wiedziałem. Tak. Tutaj jest takie coś, do którego zjedziemy. To jest ładowanie. I tutaj, ała. <laughs> Przedtem byłem lepszy w to, bo teraz nie umiem grać na strzałkach. Co? Czy ja skończę jako czwarty, piąty? No wy... Nara.
No i... Okej. Jesteśmy drudzy. I tam po prawej mamy taką baterię, i która mi się kończy właśnie. I przydałoby się ją naładować. Ale nie mamy na czym. I nie wiadomo, czy dojedziemy do mety. Ała, co się stało? Tak, wysiadła mi bateria. Jak mogliście zauważyć. I jedziemy teraz bardzo, ale to bardzo wolno, wolno. Dojechaliśmy <laughs> ostatni. <laughs> Tak, dobra, nie chcę mi teraz na to patrzeć. Okej, pokażę wam menu. Tak, tutaj mamy do wybrania tak, gra. Tutaj ile okrążeń, jaki ma być poziom trudności. I tutaj ile ma być bodajże tych przeciwników. Tutaj mamy takie auta do wyboru. Za wygrane dostajemy auta. Z każdej tutaj Wild Wheels, Aero Blasters i Speed Demons. To jest demo, bo chciałem sobie pograć w tę grę po tylu latach i ale nie mogłem znaleźć zwykłego, to pobrałem demo. I tutaj jest to demo. I nie ma niektórych trybów. Tak. Tutaj mamy... Dobra, set. Co to jest, to ja nie wiem, ale zagramy sobie. O co tu chodzi? Aha. O, no to fajnie, fajnie. O matko. Uuu. Jeszcze sobie pogramy przez tą minutę, bo... Uff. Jak się robiło tutaj te...
<laughs> Nice, nice tryb. Tego nie pamiętam, szczerze powiedziawszy. Okej, tutaj już mamy odliczanie. Okej, no to tyle. Tak, więc tak by się pokazywała gra, naprawdę jest bardzo fajna. Tutaj jest multiplayer, który jest chyba w demo niedostępny. Rekordy, opcje, ale to nieważne. Tak, był z wami Ziemniak, do zobaczenia. Hej!